Cześć, witam serdecznie. Witam w UPGRADE Home Challenge. Nastąpił już poniedziałek. Dzisiaj będziemy wykonać ćwiczenia zwane pompkami. Ćwiczenia wielostawowe. Fajne ćwiczenie. Potwierdzę <clears throat> jeszcze raz zasady. 10 minut rozgrzewki, 30 minut treningu właściwego, czyli 30 minut pompek i 10 minut rozgrzewki. 50 minut ćwiczeń. Nie jak ostatnio powiedziałem 40, 50 minut całościowych zajęć z UPGRADE Home Challenge. Zaczynamy od pompek. Na czym polega challenge? Challenge będzie polegał na tym, że przez 30 minut po rozgrzewce zaczynamy 30 minut ćwiczeń, które będą tutaj przedstawione. Przedstawimy ćwiczenia, jak zrobić je prawidłowo, jakich uniknąć błędów, jakie partie mięśni będą pracować w tym ćwiczeniu. Waszym zadaniem polega, żeby przez 30 minut w domu zrobić to ćwiczenie, zrobić je prawidłowo i wysłać nam Instagrama, Facebooka, na naszą stronę ilość zrobionych pompek w poniedziałek. Czyli dzisiaj ilość zrobionych ćwiczeń, prawidłowo zrobionych pompek. Czekamy na Wasze informacje i odzew od Was. A co tu czekać? Jedziemy. Zaczynamy od rozgrzewki. Pokażę właśnie na Kubie, jak powinna wyglądać rozgrzewka. 10 minut rozgrzeweczki. Jedziemy. Witamy. Zaczynamy od rozgrzewki. Będzie ona trwała około 10 minut. Ma trwać 10 minut, więc tak jest. Zaczynamy od stawu nadgarstkowego, czyli nadgarstki rozgrzewamy mocno. Tak jest, góra, dół. Następnie staw łokciowy. Rozgrzewamy łokcie, tak jest, do środka, na zewnątrz, poziomo, przód, tył. Tak. Następnie przechodzimy do stawu barkowego, obszerne krążenie barków, ramion do przodu, do tyłu.
Stożki rotatorów. Mocno napinamy, rozciągamy klatkę piersiową, spinamy łopatki do tyłu. Teraz w zakresie pionowym. Następne skręty tułowia. Ręce na biodra, krążenie bioder. Głowa w miejscu, same biodra pracują. W jedną, w drugą stronę. Schodzimy w dół, staw kolanowy, kolana do środka. Takie ręce na kolana, plecy proste. Stopy stabilnie na zewnątrz. Stopy razem, ręce na kolana, jeszcze raz krążenie kolan w jedną, w drugą stronę. Świetnie. Przechodzimy na ostatni staw. Tak, jest mocny. Mocno rozgrzewamy palce, ścięgna Achillesa, staw skokowy tak zwany. Oczywiście tutaj robimy to przez 3 minuty, robimy to troszeczkę dłużej w domu, tak do 5-6 minut. Następnie około 50 pajacyków. Doprowadzamy do termicznego podgrzania organizmu, czyli stawy, ścięgna, cały organizm powinien troszeczkę podwyższyć nam temperatura ciała. Następnie przód, tył, z wymachami rąk do <clears throat> przodu, do tyłu. Świetnie. I kończymy biegiem bokserskim. Tak, żebyśmy doprowadzili całą rozgrzewkę, żeby nam zajęła około 10 minut. Bieg bokserski tam trzymamy w gardzie, kolana wysoko na palcach. Super, dziękuję bardzo. Przechodzimy do ćwiczenia właściwego. Czas na przedstawienie prawidłowo zrobionej pompki. Wytkniemy też kilka błędów, które najczęściej są popełniane przy robieniu tego ćwiczenia. Jest to ćwiczenie wielostawowe, czyli angażujące wiele stawów i wiele partii mięśniowych jest aktywowanych poprzez to ćwiczenie. Hej Kuba, to jedziemy, pokazujemy. Zaczynamy od pozycji wyjściowej. Całe <clears throat> ciało utrzymuje się w jednej linii. Widzimy, że głowa także jest przedłużeniem całego ciała. Sylwetka jest spięta. Tak samo, no tutaj tego nie zauważymy, ale też mięśnie ud, pośladki bardzo ważne, też powinny być spięte. Brzuch, plecy, tak zwany core, czyli mięśnie głowy posturalne tutaj, które są też bardzo mocno aktywowane, powinny być spięte. Ułożenie dłoni powinno być równoległe i pod barkami. Łokcie skierowane 45 stopni. Częstym błędem jest właśnie, że łokcie skierowane są na zewnątrz. Dobrze, tak wygląda prawidłowa pozycja wyjściowa. I rozpoczynamy ruch, który by następnie, proszę Kuba. Tak jest, prawidłowy ruch i do góry. Świetnie. Schodzimy powoli w dół i szybszym ruchem do góry. Czyli mamy tutaj pełny zakres ruchu. Przedstawimy teraz najczęstsze błędy, które są popełniane przy wykonywaniu pompki. Czyli tak, lędźwia w dół. Czyli proszę Kuba, zrób tą pompkę. Tak jest. Przedstawimy teraz najczęstsze błędy, które są popełniane przy wykonywaniu ćwiczenia, <clears throat> czyli pompki. Pierwsze, biodra zbyt wysoko. Tak jest. Błędna. Teraz tak jest. Następnie ćwiczenie pompki robione z biodrami <laughs> jak najniżej, czyli lędźwia nie trzymają nam tutaj postawy ciała. Świetnie. Następny niepełne zakresy ruchu, czyli mamy zbyt nie za głęboka pompka, czyli nie dociągnięta do końca. A następnym błędem też jest pompka, która jest robiona głęboko, ale następnie nie jest robiona do pełnego wyprostu rąk w łokciach. Następnym częstym błędem przy robieniu pompki jest skierowanie łokci na zewnątrz, czyli mamy kąt 90 stopni.
Tak jest. To jest błąd. Prawidłowo pompka powinna być 45 stopni lub też wężej nawet. Zależy, jaką pompkę chcę zrobić. Tak jest. Ostatnia rzecz, którą chcę z Kubą pokazać Wam, czyli jakie mięśnie będą aktywowane, jakie mięśnie pracują przy robieniu naszej pompki. Tutaj mamy ludzika i Kuba nam tutaj określi. Zaczynamy od trójgłowego ramienia. Także przednie aktony barkowe, mięsień piersiowy większy, mięśnie głębokie posturalne, tak zwany core, mięśnie pleców, które pracują najbardziej w pozycji dolnej pompki oraz mięśnie pośladkowe, które stabilizują pozycję wyjściową. Czyli widzimy, wiemy, jak wyglądać powinna prawidłowa pompka, jakie... <clears throat> Okay, mamy to. Wiemy, jak prawidłowa pompka powinna wyglądać, jakie błędy najczęściej robimy i tak nie robimy dzisiaj, jakie mięśnie najbardziej są aktywowane przy tym ćwiczeniu. No to co, jedziemy. Pół godziny na ćwiczenie właściwe, zaczynamy. Pompujemy. I teraz tak, ja wybrałem system, będę robił tyle pompek, ile zrobię, potem przerwa. Kuba wygrał system 10 pompek, przerwa, 10 pompek, przerwa. Zobaczymy, który system jest lepszy. Aha, i teraz tak, jaką pompkę robimy? Właśnie te pompki robimy. A, jeszcze jedno, właśnie zapomnieliśmy o tym. Pompka dla kobiet, Kuba. Jak powinna wyglądać pompka dla kobiet? Już pokazujemy. Oczywiście kobiety mogą wykonywać pompkę taką, jaką pokazaliśmy, ale mamy zmodyfikowaną. Proszę bardzo, jedziemy. Kładziemy całe ciało, podnosimy, kładziemy się, podnosimy kolana. To co? Zaczynamy.
Dobra, pierwszy challenge zrobiony. Pół godziny pompek. Jak myślicie, kto wygrał? Młodość czy dojrzałość? Nie, przyznaję się, że chyba robiłem troszeczkę szybciej. Kuba bardziej dokładnie. Wyszło u mnie. Tutaj zaraz Tak, oboje jesteśmy zadowoleni.
Obydwoje jesteśmy zadowoleni z wyniku.
Mój wynik to 333.
Ładnie, no.
Kuba
197.
197.
Jest to świętować.
Tak jest. To co? Czekamy na wasze wyniki i do jutra. Jutro przysiady, pamiętajcie. Trzymajcie się.